Cześć, witam Was NRGeek w kolejnym zamulaniu do kamery. I dzisiaj, wiecie co mnie wkurza? Opinie. To, że nie mogę mieć własnej opinii, jeżeli <clears throat> nie jest ona spójna, czy też nie jest ona równoległa do opinii innych. Z jakiegoś powodu żyjemy w kraju, w którym opinia jest odmienna, nieważne jak dziwna, nieważne jak idąca pod prąd, jest wyśmiewana, wyszydzana i chyba najbardziej to jest widoczne w internecie. To jest trochę tak, że ja spotykam się z masą hejtu, chociaż może nie takiego hejtu typowego, ale z masą hejtu, jeżeli powiem coś, co nie jest tak, jak wszyscy sądzą, nie jest tak, jak wszyscy myślą. Ogólnie zajmuję się m.in. recenzowaniem gier, więc jeśli powiem coś o grze, która dostaje wysokie noty, że mi się nie podoba i wypunktuję te punkty, dlaczego mi się nie podoba, to pojawi się komentarz, że pierdolę głupoty, bo przecież większość wie, że ta gra jest dobra. To jest właśnie ten problem. Myślę, że problemem w polskim internecie jest to, że nie możemy mieć własnej opinii ani własnego zdania, że jakiekolwiek by to zdanie nie było, powinniśmy je szanować. Natomiast zazwyczaj, jeżeli wyrwiesz się z tej szarej masy i powiesz coś, co jest nie pokrywa się z ideą większości, ze zdaniem większości, pojawi się mnóstwo wojowników, którzy będą chcieli ci tą opinię wybić z głowy. I to jest kolejna dla mnie całkowicie śmieszna i bezsensowna rzecz, że ludzie, którzy często są zwykłym komentarzem pod filmem, osoby, której nigdy nie widziałem, nigdy prawdopodobnie nie poznam, stara się mnie nakierować, naprostować na swój sposób myślenia. Często nie podając żadnych argumentów. Często jedynym argumentem jest to, że pierdolisz głupoty. Ja ogólnie z takimi ludźmi nie rozmawiam, dla mnie to już jest rozmowa zamknięta, natomiast bardzo sobie cenię dyskusję. Nieważne, jeżeli powiem, że nie podoba mi się gra A i ktoś powie, i powiem dlaczego, i ktoś powie nieprawda, gra A jest super i ja ci powiem dlaczego i wymienia te wszystkie elementy, które się podobały, pojawia się coś takiego, co nazywa się dyskusją. Dyskusją na jakieś, powiedzmy, konstruktywne argumenty i pojawia się jakaś ta konstruktywna dyskusja, rozmawiamy o czymś. I to lubię taką dysputę. Często mówię w filmach rzeczy, które nie zawsze pokrywają się z tym, co myślą inni, ale bardzo lubię, jeżeli pod tym filmem zaczyna toczyć się jakaś debata, dyskusja na jakieś, powiedzmy, logiczne argumenty, bo osoby, które, w mojej opinii, osoby, których jedynym argumentem jest pierdolisz głupoty, powinny być od razu w ogóle wyrzucane poza nawias tej dyskusji jako osoby niedojrzałej, w ogóle nie nadającej się do jakichkolwiek rozmów o czymkolwiek. Także ogólnie z tą opinią jest tak, że gdybyśmy wszyscy mieli tą samą opinię i to by była taka utopia, to byłoby strasznie nudno. To by było trochę jak w Chinach, gdzie głównym tam bogiem jest ten tam Kim Jong-un, czy jak on się tam nazywa. I wszyscy w niego wierzą i wszyscy myślą podobnie i działają jak roboty. No a chyba byśmy tego nie chcieli. Odmienna opinia jakiegokolwiek tematu, nie tylko o grach, wprowadza odświeżenie i możliwość spojrzenia na pewien problem z innej strony. Także szanujmy to, że ktoś ma inną opinię. A nie, że jeżeli ja powiem, że pecety są super, to zaraz mnie zjedzie 1000 konsolowców, a jeżeli powiem konsole są najlepsze na świecie, pojawi się iluś tam pecetowców, którzy będą starali się wybić mi to z głowy, często pisząc po prostu bezsensowne hasło PC Master Race, jakby to kończyło dyskusję, no albo Console Master Race, obojętne, tutaj nie doczepiam się do żadnej ze stron, jakby to miało kończyć dyskusję i rozwiewać wszelkie wątpliwości. No tak nie jest, tak nie jest. W pewien sposób staramy się przedstawić swoje argumenty. Znaczy to jest też ten problem, że ta wolność słowa w internecie to jest trochę taka umowna, to jest, wiecie, możesz sobie napisać w internecie co chcesz, tylko po prostu inni cię dojadą za to jak dziką świnię, nie? To jest trochę tak jak w Chinach. Możesz się śmiać z reżimu w Chinach, znaczy z socjalizmu w Chinach, proszę bardzo, tylko my cię za to rozstrzelamy. Masz prawo, możesz, jeżeli chcesz, to możesz, no. Także trochę w tym internecie jest ostatnio nieciekawie, muszę przyznać, i mnóstwo takich, no nie tylko w aspekcie gier, ale w mnóstwie innych aspektów ten problem się pojawia, że nie szanujemy swoich cudzych opinii, a nasza opinia jest najważniejsza, najmojsza i jedyna prawdziwa i prawidłowa. A jeżeli jeszcze mamy za sobą parę tysięcy akolitów, którzy myślą podobnie, no to czujemy się silni, albo jesteśmy w grupie, mamy przewagę. No, nie tak chyba to miało działać, coś mi się wydaje. Chyba nawet najmniejsza opinia, która, nawet jeden człowiek, który ma inną opinię niż cały świat, to trzeba go szanować i dać mu dojść do głosu i po prostu, żeby powiedział dlaczego i trzeba to szanować, tak? Nie każdemu podoba się ten sam film, nie każdemu podoba się ta sama gra, nie każdy słucha tej samej muzyki. Natomiast jeżeli ktoś powie, że, znaczy ja powiem na przykład, że słucham metalu, a ktoś powie metal to gówno, okej, no to nie lubisz metalu, ale to nie jest żaden powód, znaczy to w ogóle nie kończy dyskusji, to jest tak jakbyś nie powiedział tak naprawdę nic, bo w sumie Okej, no uważasz, że metal to gówno, ale dlaczego? Ja ci powiem, co się mi w nim nie podoba, ty mi powiesz, co mi się nie podoba i tak dalej. Toczymy dyskusję. Natomiast zazwyczaj dzisiaj dyskusja w internecie sprowadza się do wyzwisk i do jechania po własnych matkach, jakby to miało w pewien sposób naprostować. Z drugiej strony, słuchajcie, no absurdalna sytuacja. Ty lubisz kalafiora, ja lubię placki. I zaczynam ci jechać po matce, bo jednak placki są lepsze. Czy to w jakiś sposób sprawi, że zaczniesz te placki jeść i porzucisz swojego ukochanego kalafiora? No nie, tylko jeszcze bardziej umocnisz się w przetrwaniu, w swoim takim twierdzeniu, że przeświadczeniu, że kalafior jest jednak zajebisty, bo placki lubią same debile, które po prostu nawet nie umieją rozmawiać, tylko są jakimiś drechami, które dążą do wyzwisk. Także o, dobra. Nauka na dziś, myśl na dziś, szanujmy opinie innych, dajmy się im wypowiedzieć i nawet najbardziej kontrowersyjna opinia, która nie pokrywa się z naszą opinią, jest opinią, którą warto przemyśleć i warto się nad nią zastanowić, dlaczego tak jest, a nie inaczej. To tyle. Pozdrawiam Was, NRGeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.